Angielski to nie tylko piękne słowa, kolorowe motyle na łące, obok nich biegające owieczki i króliki, a tuż obok na wzgórzu małe puchate kotki. Angielski to także brzydkie słowa. Chodzi o takie słowa, które w jakiś sposób opiszą, że coś jest niefajne, że coś jest nie takie, jak byśmy oczekiwali, czy nie takie, jak powinno być. Więc jeżeli kiedyś kupisz jakiś produkt, a on nie spełni twoich oczekiwań, to z pewnością znajdziesz tutaj takie słowa, którymi będzie można to opisać. Czyli rzeczy, które będą not okay. Not okay, we don't like it. Zacznijmy od słowa cheesy. I to cheesy zazwyczaj brzmi, jakby tutaj było Z. Może Brytyjczyk gdzieś tam by się zbliżył do tego S, powiedziałby coś w stylu cheesy, cheesy, ale nadal bardziej to będzie Z. Cheesy. I z czym ci się kojarzy słowo cheesy? No pewnie z serem, cheese. To możesz sobie skojarzyć, że ten ser jest taki właśnie, taki... Właśnie, dlaczego on jest taki zły? Co jest nie tak z serem? Okej, wyobraź sobie, że on jest bardzo niezdrowy i niefajny i roztapia się, gdy tylko zaświeci słońce. Nie można go utrzymać w takiej stałej formie. Czyli on jest taki kiepski. A jeszcze bardziej jest tandetny. Można sobie tak skojarzyć ser, że ser jest tandetny. Przepraszam wszystkich miłośników sera. Bo właśnie w odniesieniu do rzeczy, do ubrań, do jakichś takich produktów codziennego użytku, słowo cheesy będzie oznaczało coś tandetnego. So this bag is so cheesy. Ta torebka, torba jest taka tandetna, kiepska. Na obrazku wyglądała lepiej. I okej, o ile to cheesy jeszcze jest takie, no może nie jest to najlepszy produkt, ale niechby był. Tak słowo crap to już jest coś poważnego i nie wiem, czy Facebook mi tego materiału nie zdejmie przez użycie słowa crap, ponieważ jedno ze znaczeń tego słowa to ostateczny produkt przemiany materii. To jest właśnie częste tłumaczenie tego słowa. So the product is such a crap. On jest taki kiepski, taki tandetny, że jest aż wiesz, no wiesz czym, prawda? Facebook, remember, the video is made for educational purpose only. To gdyby ktoś tam z zarządu przeglądał materiał, będzie wiedział, w jakim celu on jest zrobiony. Od tego rzeczownika można też stworzyć przymiotnik crappy. I to słowo crappy, ja bardzo chętnie używam tego słowa. Ono brzmi tak miło, ale nie jest miłe. Crappy, no takie imię dla psa, prawda? A to jest właśnie coś kiepskiego, tandetnego, czy też właśnie ównianego. Przykład, he bought a crappy car. A crappy car, czyli on kupił taki kiepski samochód, który się do niczego nie nadaje. Ale można też na przykład zawrzeć jakąś crappy deal, czyli taką kiepską umowę. Mało tego, można już spojrzeć na jakąś ofertę, na jakąś propozycję i stwierdzić it's a crappy deal, czyli to jest kiepska oferta. To mi się nie będzie opłacać, ponieważ słowo deal ma wiele znaczeń, jedną z nich jest właśnie umowa, jakaś oferta. Ale jako czasownik to deal, radzić sobie z czymś, pewnie nieraz jeszcze wspominałem i będę wspominał o tym fajnym słowie. Kolejne słowo, które prawdopodobnie znasz, a jeżeli nie znasz, to wiedz, że ono jest bardzo popularne w mediach społecznościowych, a słowem tym jest fake. U nas już to słowo jest spolszczone, zapisywane nawet w taki sposób jako fake. Fake To najczęściej jest jakaś ściema, coś nieprawdziwego, coś, co miało być czymś, a w ostateczności tym nie jest. Więc można to słowo tłumaczyć także jako podróbka. Na przykład fake clothes to będą właśnie podróbki ubrań. Fake clothes, nieprawdziwe ubrania. Ale może też być fake person, czy Brytyjczyk powie person, czyli taka nieprawdziwa osoba, jakaś taka zakłamana, oszukana. Można by do takiej osoby powiedzieć don't be so fake, czyli nie bądź taki sztuczny, nie bądź taki nieprawdziwy. Nie udawaj kogoś, kim nie jesteś. Don't be so fake. Ale często też w jakichś na przykład materiałach wideo ktoś robi jakiś trik, powiedzmy z piłką, albo jakąś akrobację. I też w komentarzach możesz zobaczyć it's a fake, czyli właśnie te osoby piszą, to jest ściema, to jest oszustwo, to jest nieprawdziwe. Nie wierzą w ten materiał. No i oczywiście mamy fake news, bardzo popularna ostatnio fraza. Fake news, czyli nieprawdziwe, ściemniające, oszukańcze informacje, newsy, prawda? Których jest bardzo wiele na różne tematy. Można stworzyć takie fake newsy na poczekaniu. Na przykład Krzysztof Ibisz się starzeje. Fake news, prawda? Nikt by w to nie uwierzył. I za chwilę podam Ci kolejne słowo, które może opisywać jakieś rzeczy, ubrania, meble, a które to słowo nie jest raczej fajne, nie jest pozytywnie odbierane. Jeżeli ten materiał dotychczas Ci się podoba i lubisz takie tłumaczenie, takie proste, łopatologiczne, chcesz tego nawet więcej, uczysz się angielskiego, zaczynasz, czy wracasz do niego po latach, czy planujesz w najbliższej przyszłości się komunikować w języku angielskim z jakiejkolwiek przyczyny, szukasz inspiracji, szukasz konkretnych instrukcji, ale też konkretnych zestawów, które możesz wziąć, przerobić, nauczyć się, zapamiętać, zacząć stosować, to jak zwykle polecam Enlinado 500 zwrotów. Jest to mój taki pakiet sztandarowy. Ponad 500 zwrotów takich codziennych, takich z mowy codziennej, które możesz wziąć, potraktować jako klucze, niektóre słowa pozamieniać i masz z tego mnóstwo, setki, tysiące możliwości. Naprawdę nie przesadzam. Ten pakiet jest dla Ciebie. Do tego wszystkiego nagrania native speakerów, ćwiczenia i co ważne, ten pakiet został niedawno całkowicie odnowiony. Odnowiony to jest złe słowo. Został wyrzucony i zrobiony od podstaw. Teraz są tylko krótkie materiały, minuta do 3 minut, takie materiały, które możesz w każdej chwili sobie obejrzeć. Czy to na przykład w przerwie w pracy, czy w drodze do pracy, do szkoły, będąc w komunikacji miejskiej, a nawet jadąc samochodem, można to odsłuchiwać po prostu przy okazji. Można to także robić przed snem, czy tuż po przebudzeniu, jedząc śniadanie, bo ta jedna, 3, może 4 czasem minuty nie zabierze dużo Twojego czasu, a możesz nauczyć się nowych słów i zwrotów. Koniecznie przetestuj. I na sam koniec słowo shabby. I to shabby to jest coś takiego obskurnego, czasem brudnego, takiego obdrapanego, coś takiego też zaniedbałego, nadgryzionego zębem czasu. Można by powiedzieć I put on a shabby old jacket. A shabby old jacket, czyli właśnie nałożyłem taką styraną, starą kurtkę. Mogą to być też shabby old furniture, więc pamiętaj, to shabby to jest właśnie coś takiego raczej styranego. W tym materiale ode mnie to tyle, ale wierzę, że Ty znasz inne ciekawe tego typu słowa, które opisują coś niefajnego, które oddają charakter rzeczy, produktów, może czasem też ludzi, który to jest raczej negatywny. Koniecznie dorzuć to w sekcji komentarzy, a jeżeli Ty nie masz żadnych pomysłów i nie znasz żadnych słów, to także rzuć okiem w sekcję komentarzy, bo znajdziesz tam mnóstwo propozycji od osób, które oglądają te materiały. Pozdrawiam Cię serdecznie, do zobaczenia, do usłyszenia, a Łapki, serduszka, udostępnienia mile widziane, za nie bardzo serdecznie dziękuję. Pozdrawiam, cześć. I za chwilę podam ci kolejne słowo. I za chwilę